Mamo, ja idę na miasto.
Nigdzie nie idziesz. Siadasz obok swojej siostry bliźniaczki i się uczycie razem.
Ale ja już się umówiłem.
Nic mnie to nie obchodzi. Nic, nikt z tego domu nie wyjdzie, dopóki ojciec nie wróci z pracy. Wysiadaj, opowiadaj, bo jestem ciekawa.
Jest w domu wódka?
No chyba jest, a co?
Nie ma. W tym domu mieszkają nieletni i nie powinno być tutaj alkoholu.
Dobra, opowiadaj, opowiadaj.
Spóźniłem się czterdzieści pięć minut.
Przecież wyszedłeś pół godziny przed czasem.
No jak debil czekałem, aż otworzą tą podstawówkę.
Tato, ale my chodzimy do liceum.
A powiedział mi to ktoś?
Dobra, mów, co powiedziała wychowawczyni.
Że matury zaczynają się od czwartego maja.
Ale tato, my nie chodzimy do klasy maturalnej.
A powiedział mi to ktoś?
Czy ty w ogóle byłeś na ich wywiadówce?
Kurde, byłem na czterech wiadówkach. Pierwszy wyjazd to nawet w razie rodziców.
Ale błagam, nie mogłeś powiedzieć, że się po prostu pomyliłeś?
Za późno, już zebrałem pieniądze na wycieczkę do Karpacza.
Czy ja mogę się dowiedzieć, co powiedziała ich wychowawczyni?
Oczywiście, w ogóle zdziwiona była, że, że mnie zobaczyła.
No nic dziwnego, pierwszy raz byłeś na wywiadówce u swoich dzieci.
Nie, bo trzy miesiące temu Ariel, Ariel przyniósł jej to.
Proszę o usprawiedliwienie nieobecności mojego syna Ariela z powodu mojego pogrzebu. Podpisano tata Ariela. Nie no, inteligencję to ma po tobie. No i co, to tylko tyle?
Jest tego trochę więcej.
Jak to więcej?
Proszę bardzo. Pogrzeb wujka, pogrzeb dziadka, pogrzeb świnki morskiej.
Ale jak to wychowawczyni się domyśliła?
Ależ oczywiście się domyśliła. Przecież ja od trzech miesięcy nie żyję, a mimo to wszędzie dalej się podpisuje. A jeszcze wychowawczyni powiedziała, że Ariel przeklina.
Co? Masz szlaba na komputer!
Ja nie przeklinam, w klasie jest dwóch Arielów i to ten drugi przeklina.
Tak, na pewno. Na, na pewno w klasie jest dziecko z tak drugim debilnym imieniem. No błagam cię.
Co kurde?
No to co? Ojciec skacowany poprawkowo już dzieci zgłosił.
To jak ja miałem się nazywać?
Domestos.
Ojciec!
Co ojciec, co ojciec? Kolega miał mnie zawieźć syrenką, miałem zgłosić Darka. Przyjechał Dacio, zgłosiłem małą syrenkę. Czego nie rozumiem?
Dobra, dawaj mi tu ich oceny.
Oceny, proszę bardzo. To są oceny Nicole, a tu są oceny Ariela, a tu jakiegoś Pawła z pierwszej B.
O, Nicole, same piątki z góry do dołu.
No tak, haha.
A co ty masz zagrożenie z W F u?
Według obliczeń pani W F-istki Nicole ma okres przez dwadzieścia dziewięć dni w tygodniu, a w lutym masz trzydzieści.
No zdarzają się takie anomalie.
Pokaż mi tu ocenę Ariela.
Same pały, proszę bardzo, prawie same pały, od góry do dołu. Ale co najdziwniejsze z matematyki, zobacz, same piątki.
O, a co z biologią?
Jeśli nauczycielka podejrzewa, że handluje narkotykami.
Pała z religii? Masz szlaba na narkotyki! Biologia, no synu, błagam. Pała, pała, dwuja, truja. Szóstka? Za co ta szóstka?
Zazielnik.
Nie, a z polskiego dwuja. Nie mogłeś napisać, napisać na więcej tego opracowania, nie mogłeś. O zielnikach nie mogłeś napisać.
To akurat ja napisałem.
I patrz, ojciec taki fleja poszedł na tą wywiadówkę.
Jak ty w ogóle wyglądasz?
Jezus Maria, z taką plamą poszedłeś do ludzi, coś ty oszalałeś?
Taką koszulę mi dałaś przecież.
No przecież sypię już tego proszku na tony i nic, chyba muszę chyba pralka coś nie dopiera.
Jakiego proszku?
No najlepszego, przyniosłeś karton, było napisane chemia z Niemiec.
Było napisane chemia do Niemiec.
No to musiałam pomylić kartony.
Przecież to było dla studentów z Erasmusa.
No to teraz wyjątkowo studenci mają przyczynę zatoki.
Przecież oni mnie zabiją, co ja mam im teraz powiedzieć?
No, że Persil wysłał. Przepraszam, Ariel, wysłał im Persil.
Czy w tym kraju jak rodzą się bliźniaki zawsze jeden musi być porąbany?
I to o tobie mowa.
Wy kurde wszystko macie postawione pod nos, a ja musiałem chodzić do szkoły pięć kilometrów, a jak padał deszcz to dziewięć, bo naokoło miałem. Tak wyglądała moja droga do szkoły.
Dlatego jej nie skończyłeś?
Buty mu się starły od łażenia.
Zamknij się, Domestos. Albo zaczniecie szanować ojca, albo pozamieniam wam im imiona.
Nie możesz.
Mogę, mogę, wszystko kurde mogę. Wszystko jestem waszym ojcem.
Nie możesz.
Milcz, Briana.
Briana.
Zamknij się, Domestos. Daj mi tej wódki, bo mnie zaraz szlag trafi przez te bachory.
No już ci daję. Za patologiczny dom.
Co za patologiczni rodzice.
Wyłączcie kiedyś z wami wszystkimi.
Woda? Ciekawe jak to możliwe.
Pewnie ktoś wypił i wlał do niej wodę.
Przynosi tej rodzinie tylko wstyd.
Nie no, tato, bez przesady, kiedyś też przyniósł trzy.
No i po co się odzywasz?
Cisza, zamknąć się, telefon służbowy. Już i tak dużo czasu straciłem na tą szkołę, na tych nauczycieli nierobów i na was niedojrzałe gnojki. Zamknąć się! Minister Czarnek, słucham.